Cześć, witajcie, z tej strony RoLniCeG i witam was dzisiaj w New Hollandzie na kolejnym vlogu i dzisiaj sobie jedziemy do domu, o FaRmSoN tu już czeka, pewnie zapytacie, skąd jedziemy i co tam mam z tyłu takiego zapiętego. Zaraz zobaczycie, taka mała okazja się nam trafiła. No mała, nie mała, jak widzicie.
Ho.
O, gdzie jesteś? O, witaj.
Siemanko widzowie.
Właśnie zacząłem, no właśnie, zacząłem vloga. Yy, jak widzicie, prasa. Ktoś powie zaraz, yy, po co wam taka prasa, macie Sipmę i w ogóle kombinujecie, dobra prasę macie, a kupujecie inną. No, wyszło tak, że ta naszą prasą porobiliśmy już trochę belek ze słomy i tak, powiem, i szlak chciał trafić, też to nie wydajność, my chcieliśmy już coś, żeby było z nożami i tak dalej, więc no Sipma niestety idzie na sprzedaż, więc jeśli ktoś chciałby kupić, zachęcamy.
I szlak chciał trafić. Tak, nie, w pełni sprawna, nie jest nic uszkodzone, naprawdę, bo
W pełni sprawny, tak, nic nie jest uszkodzone, naprawdę tutaj jak widzicie stan wizualny jest dobry.
nie, nie temu wymieniamy, bo patrzyli, chcieliśmy wcześniej już na żniwach, ale nie było dobrej oferty, ceny i ostatnio właśnie skoczyło.
Tak. Tak, myśleliśmy, myśleliśmy na, w ogóle nad czymś zachodnim, żeby coś było, no i akurat ten Claas nam się trafił w dobrej cenie, jest to używka. Zrobiła dopiero pięć tysięcy belek, tak, nie, malo-, malowana nie była.
Pomalowana. Pomalowana. To nie ta malowana była?
To nie ta malowana.
Aha.
pięć tysięcy belek zrobiła, więc to nie jest duży przebieg na taką prasę. Wszystko sprawdzają, moim zdaniem jest elegancko. Mm, no tak, więc no moim zdaniem dobry zakup.
Też tam byłem samochodem z Łukaszem, także oglądaliśmy.
Tamta, tamtą się sprzeda, więc jeśli ktoś by chciał kupić Sipmę, no to zachęcamy. Yy, no ceny jeszcze nie, ale to przyjedziecie, to dogadamy się jakoś na pewno.
Ceny, ceny jeszcze nie wiemy, bo to wiecie.
No a my co dziś? My dziś będziemy prasować. Ja pokażę wam, bo już belki stoją w nowej wiacie. Bo tutaj prasowaliśmy Sipmą.
To, to Sipmą przeprasowaliśmy.
Tak, to Sipmą przeprasowaliśmy wszystko. No i teraz będziemy prasować nową prasą. Widzicie, tu poukładane ładnie belki, już nie będą mokły nam ani nic, więc, więc tutaj na plus bardzo. Mm, bizonek jeszcze stoi yy, pod chmurką, ale niedługo go wprowadzimy tu, bo niedługo będzie trzeba nam rozrzutnik. Także, także na pewno go z pow-, z powrotem tu schowamy. A my co, my weźmiemy się za przesmarowanie tej prasy, bo tak nie smaro-, nawet nie sprawdzałem, czy jest smar, ale war-, warto napchać to wotu tu gdzie trzeba, tam gdzie trzeba kalamitki po, tu pootwierać boki, ponapychać. A później się z wami zobaczę znowu, jak już będę prasował, także to za chwilę. No, witajcie z powrotem. Już prasujemy. Widzicie, belkę właśnie akurat wyrzuciłem. Jesteś, prasujemy po pszenicy słomę, akurat idzie ona do nas, także nie będziemy jej sprzedawać, bo to jest do nas słoma.
Bo nam słomy potrzeba, bo wiecie, że w krowy trzeba iść, ale też postanowiliśmy, że najwyżej jak będziemy mieć dużo słomy, a nie, nie będzie miał kto jej wziąć, to ją po prostu na, na ten, na pelet komuś sprzedamy. FaRmSoN ma niedługo przyjechać tutaj za torem, bo będziemy później ładować na przyczepki. Ja mam zapięty już yy, widły z przodu, także widły. No, no do powiedzmy obornika, tak, bo to są te, nie, to nie są te dwie widełki, nie są te dwa widły, dwie widły, dwa, dwie igły, tylko to jest cała, cały ten podest z igłami. Słoma tutaj, słoma tu jest naprawdę gęsta, bo tu kosiliśmy jak najniżej się dało, bo chcemy sobie zrobić zapas słomy, bo w przyszłym roku jakbyśmy szli w rzepak, no to wiadomo, nie będziemy mieć z tego słomy, a, a w tym roku chcemy sobie zrobić zapas, bo no, ta słoma jednak dobrze dała, oddała się nam ładnie, więc jeśli jest możliwość, to czemu nie, nie skorzystać? <laughs> Po co komuś oddawać, jak samemu trzeba? Gdyby nam wiadomo nie było trzeba, gdybyśmy w te krowy nie, nie szli w ogóle, no to wiadomo, oddajemy słomę albo, ją, albo na sieczkę tniemy. Chociaż u nas w Bizonie nie byłaby możliwości na sieczkę, bo nie mamy sieczkarni. Musielibyśmy z sąsiadem gadać dobrze. Wiecie, to jest plus tej prasy jest też taki, że bo ja już ogólnie drugie pole jeżdżę, bo tak myślałem, przejeżdżę może pierwsze tak na spokojnie, żeby, żeby, żeby to ogarnąć. Yy, plus jest taki duży, że ona owi owijamy tutaj siatką, a nie, czekajcie, tam, tam też w sumie mieliśmy siatkę, nie, bo to nie, mi się pomyliło. Plus jest taki, że to jest walcówka, to jest czysty walec, tu nie jest łańcuchowo, łańcuchowo-walcowa, tylko yy, samo, sama walcówka i fajnie właśnie belki dobija. No i też ma rotor, rotor ma i noże, więc słomę sobie, słomy nie tniemy, bo słoma jest cienka i słoma się łamie, więc tutaj tego, tych noży nie wykorzystamy, ale rotor fajnie nam belkę umiesza, że zrobią się takie ładne pasy, będziemy odrywać, także tu jest plus. Yy, na pewno przy, przy siano kiszące, czy przy sianie będziemy ciąć, więc noże tutaj dadzą dużo i to jest jednak dobry, dobra, dobra rzecz, bo wiecie, nóż potnie na takie cienkie kawałki i, i wygodnie nam się później to w zimie czy do paszowozu wrzuca, czy nawet rękami karmi, no to jest wygodniej, bo nam się fajnie takie płaty odrywają. FaRmSoN już przyjechał, siedzi w zatorku.
Halo, halo.
Słyszę cię, słyszę, no słyszę.
No jak tam? No widzę, że fajnie te belki zbija. Ładnie.
Kurde, chłopie, no super sprzęt, moim zdaniem za taką cenę, jaką daliśmy, tak, jak za te pieniądze, to moim zdaniem elegancko.
Jak za te pieniądze to...
No myślę, myślę, że za tą Sipmę tak z dziesięć tysięcy wejdziemy w maksie.
Bo też były... Były... E no, co ty? Jeszcze więcej.
Nie wiem, no.
Ludzie, zobaczymy właśnie. Yy, ale yy, co to chciałem, bo właśnie może ktoś ten, bo chcieliśmy, szukaliśmy nowej nawet, żeby wziąć na dotację, ale sobie pomyśleliśmy, że inne rzeczy się przydadzą na dotację, a tutaj taką prasę można kupić.
Tak. Bo był pierwszy zamiar nawet takiej yy, pasowej. Z krona brać, yy, to jest pasową. To są takie dwa pasy, nie wiem jak to dokładnie się nazywa, ale to są już duże pieniądze i nie chcieliśmy się pakować w takie, w taką prasę. Woleliśmy coś tańszego. Myślę, że Claas też się dobrze spisze. Nie mam, nie, nie mam jakichś tam obaw, że będzie nawalał. Jeszcze też od pewnego człowieka ją kupiliśmy, więc, więc powinno być dobrze. Ty no teraz pasowałoby traktor drugi z turem i ładować, żebyś ty se ładował.
No, widzisz właśnie. A ludzie tam mówili, żebyśmy kupowali jak coś to John Deere'a bez tura. No to po co nam taki ciągnik?
Mm.
Niepotrzebny ciągnik by był.
Ty jechać, jechać do sąsiada, pożyczyć tur, zamontować do, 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 naszej, do naszego trzypeka. Całą konsolę, wszystko od sąsiada tam tego rozmie-, ro, rozkręcić i po, przyłożyć, byś ładował.
<laughs> No, dokładnie. No ale widzisz, ludzie nam mówią, żeby, żebyśmy John Deere'a, no, no nie, bo teraz tak, teraz Łukasz prasuje z turem, ja już bym se zwoził na przykład John Deere'kiem, a potem jakbyśmy skończyli prasowanie, to jest zwożenie na dwa, czyli Zetorek cały czas jeździ z jedną przyczepą, po jednej przyczepie i tak, ja ładuję, a Łukasz już tam ściąga na przykład w domu, na gospodarstwie, także, także a Zetorek cały czas w jeździe, nie?
Mm. No i to idzie dużo szybciej, nie?
No to by się kogoś wynajęło, żeby to tam jeździł, młodego nawet jakiego wynajmie tam.
No. Jaki, jakiś młody by przyszedł i by było, i by to szło, nie?
No, za parę złotych to przecież zadowolony będzie, że może będzie mógł sobie pojeździć, a nie.
Mm.
Nawet pieniędzy za bar-, za bardzo pewnie by nie chciał.
Wiesz, bałem się, że ten New Holland będzie miał ciężko z tą prasą, a jednak, jednak daje rady na spokojnie.
Nie, no idzie sobie tam.
Myślę, że jak wiesz co, jakby było jak po jakichś górach jeździć, nie? No to mogłoby być ciężej, ale że tak po prostemu to...
No, to u nas to wiesz, to nie ma problemu z takimi rzeczami.
Mm.
Ogólnie też może w przyszłym roku, jakby się udało, to pomyślelibyśmy nawet na siano kiszonką w silos. No to już prasa mniej.
No to jeszcze zobacz, wtedy prasa mniej, ale wiesz, ten siano kiszonka w silos to tak zobaczymy, nie?
Dla, dlate, dlatego nie chcieliśmy inwestować aż tak.
Bo też ktoś tam raz nam mówił, a to weźcie se prasowijarkę, ale to tak, jakbyśmy szli w ten silos, to jest duża inwestycja i te, trzeba też mocny ciągnik od razu, więc no...
To jest duża inwestycja. Tak, i, i właśnie myśleliśmy o tym, no kurka, jakbyśmy później poszli w silos. Silos jest przecież opłacalny dosyć, no.
Mm. Jeszcze jak się ma dużo miejsca, my tam mamy dosyć dużo miejsca na gospodarstwie, więc
No. O, na gospodarstwie jest masa przecież miejsca, tam można się budować.
jeszcze jak się, jeszcze jak coś, to się można co wyburzyć, to tam.
No. Ten jedna, jedna suteryna ta nasza tam nie jest, nie jest potrzebna.
No.
Tam ino paliwo trzymamy, nie?
No tak.
No tam jakieś dziady, ale...
Chociaż paliwo pasuje jechać kupić, nie wiem, czy nie będziesz musiał potem skoczyć, bo tam już tej jednej beczce zostało i no trochę.
No kurka, no to no żre, żre, żre to wszystko, nie?
Mm, teraz, teraz, teraz żniwa i teraz pracę po żniwie to dużo paliwa będzie, nie pójdzie, no to...
Teraz te żniwa, no to... A New Holland i tak jest dosyć, widzę, oszczędnym ciągnikiem, tak?
Tak, no nie, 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 nie można mu te zarzucić, że on dużo pali, bo naprawdę palanie wychodzi tu super.
Jak jeździ cały dzień. Tak. No i, i jazda, no jeszcze go nie, nie testowaliśmy w takich pracach orka, agregat i takie tam.
Mm.
Ale, ale no transport, tutaj no, prasowanie, no to prasowo przecież też nie chciało nam się Zetorkiem Sipmu, no bo tu, tam klimatyzacja była, to i tak.
Chociaż tutaj też teraz jeżdżę z otwartą szybą, to widzicie, zakurzony okropnie. Bo naprawdę no trochę... <laughs> Dzisiaj jeździłem przy tym na klimie, ale tak jakoś otworzyłem szybę i tak siedzę już tu motor zakurzony, będzie czego potem powycierać, ale to już później. Widzicie, tutaj słomy jest w pierniki. No. Ty, ja nie wiem, czy ta słoma nam wejdzie cała do tej, do tej wiaty.
Wiesz co, też myślałem nad tym, no i nie wiem, czy, czy byśmy Adiego tam pytali.
Do, do niego, do stodoły, tam gdzie poukładaj, może by miał mie- miejsce.
No, bo, bo on ma masę miejsca, nie?
No jemu i tak nie trzeba te, tam tych wiat, wiat, on ma taką wiatę tam starą, czy to budynek, on tam nic nie trzymie, no to
No bo to, bo, bo boi się, że ten, jakby ja, jakie maszyny trzyma, no to boi się, że mu się zawali, nie?
no.
A tak na takie belki trudno, zawali się, zawali.
No tam spadnie, no to spadnie.
No przecież nie będziemy się beleczkami przejmować.
Chyba że też możemy poukładać stóg na polu, no i wiesz, przykryje się folią albo jakoś i też będzie. Też zimę przetrzyma.
No. A to tam belki znowu to nie problem.
Jakoś, da, jakoś damy radę. A tam słoma to też to jedno do ścielenia, więc gorzej by było siano trzymać pod chmurką.
No, no słoma troszkę zamoknie, to przecież to tam.
Mm.
Chyba że krowa gorączki dostanie.
<laughs>
Gripek zdamy i...
Gripek damy i będzie. No, ogólnie dziękujemy wam widzowie za taki duży odzew pod tym filmem, jak byliśmy w salonie John Deere'a. Ogólnie jak mogliście zauważyć na początku FaRmSoN tam miał czapeczkę, bo dostaliśmy takie małe upominki, jak czapkę, koszulkę z logiem John Deere'a, więc tam FaRmSoN, FaRmSoN dostał i się, i się cieszy i się w tym wozi. Yy, ja też dostałem, tylko no u mnie nie widzicie teraz, może u Farmsona w vlogu zobaczycie. Naprawdę, naprawdę bardzo dziękujemy panu Markowi tam z przedstawicielstwa John Deere Polska za to, że nas tak przyje, przy, przyjęli i nam tak naprawdę opisali ładnie tego John Deere'a. No, mamy zamiar jeszcze do innych firm jechać. Myślę, że jak się zgodzą, to też nagramy tam od nich coś, że to będziecie widzieć w przyszłości.
A jeszcze, jeszcze ja bym chciał powiedzieć, bo tam odzewy były, a już kupujecie nowy ciągnik niedawno New Hollanda. Byliśmy tylko na oględzinach. Także tutaj ludzie, nie czepiajcie się aż tak, to są tylko oględziny, na razie patrzymy. Ciągnik to dopiero będzie, jakby był, jeśli by się udało wszystko kupić, pozałatwiać to w zimie.
No tak, najszybciej.
Najwcześniej. Najwcześniej.
A to też nie jest pewne.
Także nie mówcie nam, że szybko, szybko, bo...
FarmSonku, może chcesz sobie poprasować?
No w sumie mógłbym, co tam.
To chodź tu, ja tu pokażę im potem prasę, jak z pola działa. Na zewnątrz. No. Moim zdaniem do tego New Hollanda ta prasa idealnie pasuje. No, FaRmSoN tu już idzie. Widzicie belki, o. Takie ładne. O, FaRmSoN już idzie. Patrzcie, tu ma czapkę. Ty stój, pokaż tą czapkę. O, czapka John Deere'a.
No kurka, czapka to mi się podoba.
Tak. <laughs>
Jasny piernik. Bo, bo my już tam poszli, nie? Siadamy do samochodu, jesteśmy w samochodzie. Jeszcze pan Marek do nas leci z takimi torebkami. Ja patrzę, zadowolony po prostu, bo i kubek dostaliśmy i taką czapę, no cud, po prostu cud.
Mm. No tak. Dobra, to siadaj i prasuj. Może se, może se poradzisz, nie wiem czy se poradzisz, ale może se poradzisz. No. My sobie podejdziemy do Zetora, siadniemy sobie w Zetorku, podjedziemy może tam dalej, bo później będzie ładować, to, to podjedziemy tak gdzieś na środek się ustawimy. Myślę, że no też wiecie, to jest też taki plus, że ta prasa lepiej zbije i więcej tego siana czy słomy wejdzie do tej prasy, więc jeśli więcej wejdzie, to od razu się mniej belek robi, czyli mniej miejsca to wszystko zajmuje. Więc tutaj też jest kolejny plus. No słomy jest w pierniki w tym roku. Myślę, że w przyszłym roku będzie trzeba coś skosić jednak na, na, na sieczkarnią, ale wtedy Adiego tylko nawołamy, żeby on to skosił, na przykład jakieś jedno pole czy tam dwa. My myśl, ja myślałem, żeby tą, tutaj to pole połączyć z tą łąką i zrobić jedną dużą łąkę, ale to zobaczymy, bo to tak różnie to bywa. Nie wiem, czy tu miedzę będę mógł rozorać, będę musiał dogadać się z tymi dzierżawcami, co od nich dzierżawimy, czy pozwolą, bo to też nie wszyscy chcą na to pozwolić. To różnie jest. Ja się tak tu ustawię na środku, to później będziemy ładować.
Dobra. No to ja zaraz kończę, do, odepniemy prasę i...
Dobra, dobra. No, także też nie zbieramy dokładnie tej słomy, tam trochę, jak zostanie, widzicie, tam jest kawałek taki mały trochę, no to, to tam się to przyora, to to nie ma problemu. I tak jeszcze będziemy może pryskać ściernisko na chwasty, na to, na to wszystko spryskać teraz. Wapno mają nam przywieźć też, także będziemy wapnować. Mm, zamówiłem pięć, czekajcie ile, pięć, sześć tirów do nas, siedem tirów do Adiego jest, później na, o, nie, nie do Adiego, sorry, do Adi zamówił, ale to nie dla siebie, tylko dla kuzyna. Dla kuzyna, bo jego kuzyn ma zboża same.
Więc on też będzie sypał, bo Adi mówił, żeby, że on też zamówił, także będzie akcja, będzie akcja wapno. Rozsiewacza nie mamy, ale myślę, że od kogoś pożyczymy. To tyle powapnujemy te pola. Mm, bo wiecie, te pola niektóre to są takie, co nie było siane na nich trzy cztery lata. Dopiero teraz my wchodzimy i siejemy i to jest takie wow. I te plony też nie oddaje nie wiadomo jak. Ale przeciętnie z hektara w tym roku, tak podliczając, sypało nam koło sześciu ton pszenicy i jęczmienia były cztery tony. Tam jęczmienia nie było dużo sianego, więc ino cztery. W sumie to tak, no optymalnie myślę, jeśli na, na takie pole, jakie tu mieliśmy, to cztery tony było dobrze. No a pszenicy to sześć ton na najlepszym kawałku. Najgorzej było na jednym, gdzie tam była taka dolinka i tam jak lało, no to wiadomo, to nie powschodziło, no to
Becon Guys T V dzięki za suba.
yy, no to było, wiecie ile? Zaraz wam powiem. Mm, cztery, cztery siedemset, takie coś. No to tam było słabiej, ale tak przeciętnie to pięć i pół, pięć siedemset było, więc jak na pierwszy rok takiej większej inwestycji, że już jakieś opryski były, moim zdaniem nie jest źle, myślę, że w przyszłym roku będzie jeszcze lepiej. Ceny w skupach takie były, jakie były, ale wyszliśmy, wyszliśmy na plus, więc to się liczy. No, on tu już, a bo nabrało się mu do przodu trochę słomy, no tak, no bo jak nisko było opuszczone, no to się mu nabrało. No on tu zaraz odepnie prasę, może mu pójdę nawet, a idę mu pomóc, odepnę. Zgaszę zetorka, idę mu pomogę. I ja wam będę dziękował za tego vloga, już tu ład- ładowanie nie będziemy nagrywać, bo to nie ma sensu. Yy, także trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. On tu jeszcze coś wy... Opie, co ty robisz? Chciałeś rozwalić tutaj tą belkę? To za wariat, patrzcie, a, nie będzie się odzywał. Dobra, nieważne. Yy, mniejsza o to, zostawcie łapkę w górę, suba, jeśli oglądaliście cały odcinek, to napiszcie hashtag klas. No i to by było na tyle, trzymajcie się, cześć.